Siemanko, z tej strony Ludek, a dzisiaj to jest pierwszy odcinek, tak jak można powiedzieć, przeglądu gwiazd piłki nożnej i historii ich w FIFA cztery, FIFA ogólnie. Ja dzisiaj prezentuję wam Leo, Lionela Messiego w FIFA czternaście, jak się jego karta zmieniała i ile on tak statystycznie kosztuje i te rzeczy inne. Tak, powiem szczerze, taka basic card, zwykła, no widać. I Lionelem Leo Messiego. No można powiedzieć tak. Jedynie co jest najlepsze tutaj, to moim zdaniem dribbling, finishing, yy, wykończenie, woleje, no i nic takiego jakiego. I jeszcze dobre, dobre jest yy, poszedł pił kontrola piłki. No. Teraz pokażę Wam, jak wyglądała karta po pierwszej drużynie tygodnia w FIFA czternaście Lionela Messi. Yy, wszystko poprawiło, że można o jedno, tak samo to poprawiło się. Tak. Chodzi ogólnie o ogółem, czyli tak dziewięćdziesiąt dziewięć reakcji, co jest szokujące. Ale tak, dziewięćdziesiąt wykończenia, dziewięćdziesiąt driblingu, dziewięćdziesiąt osiem kontrolowania piłki, dziewięćdziesiąt dziewięć stamina, nie wiem, jeszcze, ale dojeżdżam. No, wolę jak zwykle sobie. No. Chodzi o szybkość, to teraz są dość szybki. Jak widać, sprint speed. No. Tak. Pace ma dużego, więc widać dribbling, no shooting i inne te rzeczy. Przejdźmy teraz do Messi w drugiej drużynie tygodnia. Tak. Tutaj jak widać poprawia się wszystko o jeden. Tak samo kontrolę piłki, plus do tego stamina, sprint, reakcję, balans, no i takie rzeczy, no. I poprawia jeszcze te statystyki, jak widać, tak. Wolejem poprawiło się, widać, że no. No. Teraz wam przedstawię to, tosta, to, to co Messiego. Widać tutaj niesamowite. Ogólnie statystyki się poprawiły. Chyba mi się zdaje o dwadzieścia, czy tam, nie wiem. Poprawiło się o prawie można dwadzieścia. No.
No jak tak mówiłem, no i po prostu no jakoś jest w tym Messi, no dobra, dobra, teraz przejdźmy do yy, jego emota, można powiedzieć tak. Cholera. Dobra, jak widać tutaj też poprawiło się chyba. No, nic się prawie nie poprawiło. Rzadkie zmiany, jeśli chodzi, można porównać. No chyba, że coś było wyjątkowego. Nie, to jest ten sam, tylko droższej cenie. Nie, jest tańszej, przepraszam, tańszej. No, teraz przejdźmy do emota drugiego Messiego. Więc jak widać tutaj woleje dziewięćdziesiąt dziewięć, więc tutaj trzeba zauważyć. Poprawia się statystyki marno dziewięć, ale jest ten progres, tak. Teraz do drugiego emota Lionela Messiego, tak. Też tutaj poprawiły się statystyki po prostu szokująco. Nie. A to nie poprawiło się prawie w ogóle. No chyba, że... No, nie poprawiło się w ogóle statystyki. To trzeba zobaczyć. I tak, przejdźmy do Lionela Messiego w trybie F U T Mistrzostwa Świata w piłce nożnej, czyli Mundial. Widać tak samo statystyki jak z tym, przy tym, przy tym. No. Ja nie chciałbym się chwalić, bo nie lubię, bo mam tego Messiego. No i cóż. Dobra, to było na tyle z pierwszego odcinku, więc trzymajcie się i do zobaczyska. Pa!